Parsza Wajece. I wyruszył Jakub z Berszeba i udał się do Haranu. I natrafił na pewne miejsce i przenocował tam, gdyż zaszło było słońce. I wziął jeden z kamieni tego miejsca i umieścił go w głowach swoich i położył się na tem miejscu. I śniło mu się, a oto drabina postawiona na ziemi, a wierzch jej sięgał nieba, a oto aniołowie Boży wstępują i zstępują po niej. A oto wiekuisty stanął przy nim i rzekł: Jam wiekuisty Bóg Abrahama, ojca twojego, i Bóg Icchaka. Ziemia, na której leżysz, tobie oddam ją i potomstwu twojemu. I będzie potomstwo twoje jako proch ziemi, i rozprzestrzenisz się ku zachodowi i ku wschodowi, i ku północy i ku południowi, a błogosławić się będą tobą wszystkie plemiona ziemi i potomstwem twoim. A oto ja z tobą i strzec cię będę, gdziekolwiek pójdziesz, i przywrócę cię do ziemi tej, gdyż nie opuszczę cię, aż spełnię to, com przyrzekł tobie. I przebudził się Jakub ze snu swojego i rzekł: Zaprawdę jest wiekuisty na miejscu tem, a jam nie wiedział. I uląkł się i rzekł: Jak groźnem miejsce to, nic to innego, a tylko dom Boży, to brama niebios. I wstał rano Jakub i wziął kamień, który był położył w głowach swoich, i postawił go jako pomnik i rozlał olej na wierzch jego. I nazwał imię miejsca tego Bet-El, wszakże było Luz imię miasta tego przedtem. I ślubował Jakub ślub i rzekł: Jeżeli będzie Bóg ze mną, a strzec mnie będzie na drodze tej, którą idę, i da mi chleb na pokarm i suknię na odzienie, a powrócę w pokoju do domu ojca mojego, to będzie wiekuisty Bogiem moim. A kamień ten, który postawiłem jako pomnik, będzie domem Bożym, a z wszystkiego, co mi dasz, dziesięcinę zaofiaruję Tobie. I powstał Jakub i poszedł do ziemi synów wschodu. I spojrzał, a oto studnia na polu, a tam trzy stada owiec rozłożone przy niej, bo ze studni tej zwykle pojono stada. A kamień był ogromny nad otworem studni. A gdy zgromadzone tam były wszystkie stada, stoczyli kamień z nad otworu studni i napoili trzody. I złożyli na powrót kamień nad otwór studni na miejsce swoje. I rzekł do nich Jakub: Bracia moi, skąd wy? I odpowiedzieli: Z Haranu jesteśmy. I rzekł do nich: Czy znacie Labana, syna Nachora? I odpowiedzieli: Znamy. I rzekł do nich: Czy dobrze się miewa?
I odpowiedzieli: Dobrze, a oto Rachel, córka jego, nadchodzi z trzodą. I rzekł: Wszak jeszcze dnia dosyć, nie czas zapędzać stada. Napójcież trzodę, a idźcie popaść. I odpowiedzieli: Nie możemy, póki zgromadzone nie będą wszystkie trzody i nie stoczą kamienia z nad otworu studni, a wtedy napoim trzodę. Jeszcze rozmawiał z nimi, a Rachel nadeszła z trzodą ojca swego, bo pasterką była. I stało się, gdy ujrzał Jakub Rachelę, córkę Labana, brata matki swojej, i trzodę Labana, brata matki swojej, że przystąpił Jakub i stoczył kamień z nad otworu studni i napoił trzodę Labana, brata matki swojej. I ucałował Jakub Rachelę i podniósł głos swój i zapłakał. I oznajmił Jakub Racheli, że jest siostrzeńcem ojca jej i że jest synem Ribki. I pobiegła i opowiedziała to ojcu swojemu. I stało się, gdy usłyszał Laban wiadomość o Jakubie, synu siostry swojej, pobiegł na spotkanie jego i uścisnął go, i ucałował go, i wprowadził go do domu swojego. A wtedy opowiedział Labanowi o wszystkiem tem. I rzekł do niego Laban: Wszak kością i ciałem mojem ty. I zamieszkał u niego przez miesiąc czasu. Wtedy rzekł Laban do Jakuba: Czyż dlatego, żeś bratem moim, masz mi służyć darmo? Powiedzże mi, jakie ma być wynagrodzenie twoje. A miał Laban dwie córki. Imię starszej Lea, a imię młodszej Rachel. A oczy Lei były mdłe. Rachel zaś była pięknej postawy i pięknego wejrzenia. I pokochał Jakub Rachelę i rzekł: Będę ci służył 7 lat o Rachelę, córkę twoję młodszą. I rzekł Laban: Lepiej, że dam ją tobie, niżbym miał oddać ją mężowi innemu. Pozostań u mnie. I tak służył Jakub o Rachelę 7 lat, a zdawały się w oczach jego jako dni kilka w miłości jego ku niej. I rzekł Jakub do Labana: Daj mi żonę moje, bo spełniony czas mój, a pójdę do niej. I zgromadził Laban wszystkich ludzi miejscowych i wyprawił ucztę. I było wieczorem, wziął Leę, córkę swoje, i wprowadził ją do niego i poszedł do niej. A dał jej Laban Zylpę, służebnicę swoje, Lei, córce swej, za służebnicę. I okazało się z rana, a oto była Lea. I rzekł do Labana: Cóżeś mi to uczynił? Alboż nie o Rachelę służyłem tobie? I dlaczegoż mnie oszukałeś?
I rzekł Laban: Nie zwykło się tak czynić w miejscu naszem, aby wydawać młodszą przed starszą. Dopełnij tydzień tej, a damy ci tę drugą za służbę, której pełnić będziesz u mnie jeszcze 7 lat innych. I uczynił Jakub tak, i dopełnił tydzień tej, i dał mu Rachelę, córkę swoje, za żonę. I dał Laban Racheli, córce swojej, Bilhę, sługę swoje, za służebnicę. I poszedł też do Racheli i kochał Rachelę bardziej niż Leę. I służył u niego jeszcze 7 lat innych. A widząc wiekuisty, że nienawidzona Lea, otworzył łono jej, Rachel zaś była niepłodną. I poczęła Lea i urodziła syna i nazwała imię jego Reuben, bo rzekła: wejrzał wiekuisty na niedolę moje, gdyż teraz pokocha mnie mąż mój. I poczęła znowu i urodziła syna i rzekła: ponieważ usłyszał wiekuisty, że nienawidzoną byłam, dał mi i tego. I nazwała imię jego Szymeon. I poczęła znowu i urodziła syna i rzekła: oto tym razem przylgnie mąż mój do mnie, gdyż urodziłam mu 3 synów. Przeto nazwano imię jego Lewi. I poczęła jeszcze i urodziła syna i rzekła: tym razem sławić będę wiekuistego. Przeto nazwała imię jego Jehuda. I przestała rodzić. I widziała Rachel, że nie rodziła Jakubowi. I zazdrościła Rachel siostrze swojej i rzekła do Jakuba: daj mi dzieci, a jeżeli nie, umrę. I wspłonął gniew Jakuba na Rachelę i rzekł: alboż ja na miejscu Boga, który odmówił ci płodu żywota? I rzekła: oto służebnica moja Bilha, pójdź do niej, aby urodziła na kolanach moich, a zbudowaną była i ja od niej. I dała mu Bilhę, służebnicę swoje, za żonę i poszedł do niej Jakub. I poczęła Bilha i urodziła Jakubowi syna. I rzekła Rachel: osądził mnie Bóg i usłyszał głos mój i dał mi syna. Przeto nazwała imię jego Dan.
I poczęła znowu i urodziła Bilha, służebnica Racheli, syna drugiego Jakubowi. I rzekła Rachel: Zapasy potężnymi pasowałam się z siostrą moją, a przemogłam. I nazwała imię jego Naftali. A widząc Lea, że przestała rodzić, wzięła Zylpę, służebnicę swoje, i dała ją Jakubowi za żonę. I urodziła Zylpa, służebnica Lei, Jakubowi syna. I rzekła Lea: Przyszło szczęście. I nazwała imię jego Gad. I urodziła Zylpa, służebnica Lei, syna drugiego Jakubowi. I rzekła Lea: Na szczęście moje, bo szczęśliwą nazywać mnie będą niewiasty. I nazwała imię jego Aszer. I wyszedł Reuben w czasie sprzętu pszenicy i znalazł pokrzyki na polu. I przyniósł je Lei, matce swojej. I rzekła Rachel do Lei: Dajże mi pokrzyków syna twego. A rzekła do niej: Czyż mało żeś wzięła męża mojego, że chcesz wziąć i pokrzyki syna mego? I rzekła Rachel: Niechajże śpi z tobą tej nocy za pokrzyki syna twego. A gdy przyszedł Jakub z pola wieczorem, wyszła Lea naprzeciw niego i rzekła: Do mnie zajdziesz, gdyż najęłam cię za pokrzyki syna mego. I spał z nią onej nocy. I wysłuchał Bóg Leę i poczęła, i urodziła Jakubowi syna piątego. I rzekła Lea: Dał mi Bóg wynagrodzenie, iż oddałam służebnice moje mężowi mojemu. I nazwała imię jego Izachar. I poczęła znowu Lea i urodziła syna szóstego Jakubowi. I rzekła Lea: Uradował mnie Bóg darem pięknym, tym razem przytuli mnie do siebie mąż mój, gdyż urodziłam mu sześciu synów. I nazwała imię jego Zebulun. A następnie urodziła córkę i nazwała imię jej Dina. I wspomniał Bóg na Rachelę, i wysłuchał ją Bóg, i otworzył łono jej. I poczęła, i urodziła syna, i rzekła: Zdjął Bóg hańbę moja. I nazwała imię jego Józef, mówiąc: Oby dodał mi wiekuisty syna drugiego. A gdy urodziła Rachel Józefa, rzekł Jakub do Labana: Puść mnie, abym wrócił do miejsca mojego i do ziemi mojej. Daj mi żony i dzieci moje, za które ci służyłem, a pójdę, gdyż znasz służbę moje, jaką ci służyłem. I rzekł do niego Laban: Gdybym też znalazł łaskę w oczach twoich. Mam dobrą wróżbę, a błogosławił mi wiekuisty gwoli tobie. I rzekł: Oznacz mi wynagrodzenie twoje, a dam ci. I rzekł do niego: Tobie wiadomo, jakom ci służył i czem się stał dobytek twój przy mnie. Bo nielicznem było, coś miał przede mną, a rozmnożyło się w mnóstwo. I błogosławił ci wiekuisty z przyjściem mojem. A teraz kiedyż popracować i mnie dla domu mojego? I rzekł: Cóż ci mam dać? I odpowiedział Jakub: Nie dasz mi nic, skoro uczynisz mi rzecz tę. Wtedy znowu będę pasł trzodę twoje i strzegł, przejdę całą trzodę twoje dzisiaj i oddzielę z niej każde jagnię nakrapiane i pstre. A każde jagnię płowe między owcami, a pstre i nakrapiane między kozami, niechaj będzie wynagrodzeniem mojem. I świadczyć będzie za mną prawość moja w dzień przyszły, gdy przyjdziesz, by mieć wynagrodzenie moje przed sobą. Wszystko, co by nie było nakrapianem i pstrem między kozami, a płowem między owcami, kradzionem to będzie przy mnie. I rzekł Laban: Oto niechaj będzie podług słów twoich. I oddzielił dnia tegoż kozły pręgowate i pstre, i wszystkie kozy nakrapiane i pstre, wszystko, na czym coś białego było, i wszystko płowe między owcami, i oddał w ręce synów swoich. I zaznaczył odległość 3 dni drogi między sobą a Jakubem, a Jakub pasał trzodę Labana pozostałą. I nabrał sobie Jakub prętów topoli białej, świeżych i migdałowych, i jaworowych, i ostrugał na nich pasy białe, odsłaniając białość, która na prętach była. I postawił pręty, które ostrugał, u żłobów, u koryt wody, gdzie przychodzą trzody pić, przed trzody, a gdzie grzały się, przychodząc pić. I grzały się trzody wobec prętów i rodziły trzody pręgowate, nakrapiane i pstre. A jagnięta te oddzielił Jakub i ustawiał trzody wejrzeniem ku pręgowatym i wszelkim płowym w trzodach Labana i trzymał sobie stada osobno, a nie przyłączał ich do trzód Labana. I bywało, ile razy grzały się owce silne, ustawiał Jakub pręty przed oczy trzody u koryt, aby się rozgrzewały wobec prętów. Ale gdy owce słabe były, nie ustawiał ich. I tak zostały słabe dla Labana, a silne dla Jakuba. I wzmógł się mąż ów bardzo, a bardzo, i miał trzody liczne, i służebnice, i sługi, i wielbłądy, i osły.
I usłyszał słowa synów Labana mówiących: Zabrał Jakub wszystko, co miał ojciec nasz, i z mienia ojca naszego utworzył sobie całe to bogactwo. Widział też Jakub oblicze Labana, a oto nie był dlań jak wczoraj i onegdaj. I rzekł wiekuisty do Jakuba: Wróć do ziemi ojców twoich i do miejsca urodzenia twojego, a będę z tobą. I posłał Jakub i wezwał Rachelę i Leę na pole trzody swojej i rzekł do nich: Widzę ja po obliczu ojca waszego, iż nie jest dla mnie jak wczoraj i onegdaj, ale Bóg ojca mojego był ze mną. Wy też same wiecie, że z całych sił moich służyłem ojcu waszemu. A ojciec wasz urągał mi i zmieniał wynagrodzenie moje po dziesięćkroć, ale nie dozwolił mu Bóg szkodzić mi. Gdy tak mówił, nakrapiane będą wynagrodzeniem twojem, rodziły tedy wszystkie trzody nakrapiane. Gdy zaś tak mówił, pręgowate będą wynagrodzeniem twojem, rodziły tedy wszystkie trzody pręgowate. I oddzielił Bóg z dobytku ojca waszego, a oddał mnie. Stało się bowiem podczas grzania się trzody, żem podniósł oczy swe i widziałem we śnie, a oto barany, pokrywając trzodę, były pręgowate, nakrapiane i pstre. I rzekł do mnie anioł Boży we śnie: Jakubie. A rzekłem: Oto jestem. I rzekł: Podnieś-że oczy twe, a obacz, wszystkie barany pokrywające trzodę pręgowate są, nakrapiane i pstre, gdyż widziałem wszystko, co Laban czyni tobie. Jam Bóg Bet-Ela, gdzie namaściłeś pomnik, gdzie ślubowałeś mi ślub. Teraz powstań, wyjdź z ziemi tej, a wróć do ziemi rodzinnej twojej. I odpowiedziały Rachel i Lea i rzekły do niego: Alboż mamy jeszcze udział i dziedzictwo w domu ojca naszego? Alboż nie jako obce poczytane byłyśmy u niego, skoro sprzedał nas, a spożył także i pieniądze nasze? Zaprawdę całe bogactwo, które oddzielił Bóg od ojca naszego, naszem jest i synów naszych. A teraz wszystko, co rozkazał Bóg tobie, uczyń.
Powstał tedy Jakub i wsadził synów swoich i żony swe na wielbłądy. I uprowadził wszystkie stada swoje i cały dorobek swój, którego się dorobił, dobytek własny swój, który nabył w Paddan Aram, aby wrócić do Icchaka ojca swojego do ziemi Kanaan. Laban zaś poszedł był strzyc owce swoje i ukradła Rachel bożki ojca swego. A Jakub wkradł się w zaufanie u Labana, Aramejczyka, nie dając mu miarkować, że uchodzi. I tak uszedł on i wszystko, co doń należało, i wybrał się, i przeprawił się przez rzekę i zwrócił oblicze swoje ku górze Gilead. I doniesiono Labanowi dnia trzeciego, iż uszedł Jakub. Zabrał wtedy krewnych swoich z sobą i ścigał za nim 7 dni drogi i doścignął go u góry Gilead. I przyszedł Bóg do Labana Aramejczyka we śnie nocy i rzekł do niego: Strzeż się, abyś się nie rozmówił z Jakubem ani w dobrem, ani w złem. I tak doścignął Laban Jakuba. A Jakub rozbił był namiot swój na górze. Laban zaś rozbił go z krewnymi swoimi przy górze Gilead. I rzekł Laban do Jakuba: Cóżeś uczynił, żeś podszedł mnie, a uprowadził córki moje jako branki wojenne? Czemu potajemnie uciekłeś? A wykradłeś się ode mnie i nie mówiłeś mi nic, abym mógł puścić cię z radością i pieśniami, z bębnami i z cytrami. Ani dozwoliłeś mi ucałować wnuki moje i córki moje? Otóż nierozsądnie postąpiłeś. Jest w mocy mojej czynić wam źle, ale Bóg ojca waszego wczorajszej nocy rzekł do mnie, mówiąc: strzeż się, abyś się nie rozmówił z Jakubem ani w dobrem, ani w złem. I tak poszedłeś sobie, boś tęsknił bardzo za domem ojca twojego, ale czemu skradłeś bogi moje? I odpowiedział Jakub i rzekł do Labana: Bo obawiałem się, bo sądziłem, że może wydrzesz mi córki twoje. Ten zaś, u którego znajdziesz bogi twoje, żyć nie będzie. Wobec krewnych naszych rozpoznawaj, co jest u mnie i zabierz sobie. A nie wiedział Jakub, iż Rachel je skradła.
I wszedł Laban do namiotu Jakuba i do namiotu Lei i do namiotu dwóch służebnic, ale nie znalazł. I wyszedł z namiotu Lei i wyszedł do namiotu Racheli. A Rachel wzięła bożki i włożyła je pod siodło wielbłąda i usiadła na nich. I przerzucił Laban cały namiot, ale nie znalazł. I rzekła do ojca swojego: Niechaj się nie gniewa pan mój, że nie mogę powstać przed tobą, bo właściwość kobiet mam. I tak szukał, a nie znalazł bożków. I rozgniewał się Jakub i złajał Labana. I zaczął Jakub i rzekł do Labana: Jakiż występek mój i jakiż grzech mój, że ścigałeś mnie? Gdyś przerzucił wszystkie sprzęty moje, cóżeś znalazł ze wszystkich sprzętów domu twojego? Połóż tu przed bracią moją i bracią twoją, a niech rozstrzygną między nami dwoma. Oto 20 lat ja u ciebie. Owce twoje i kozy twoje nie roniły, a baranów trzody twojej nie jadałem. Rozszarpanego nie przynosiłem tobie, jam za nie odpowiadał. Z ręki mojej poszukiwałeś go, czy skradzione było dniem, czy skradzione nocą. Bywało we dnie pożerał mnie upał, a mróz w nocy i odbiegał sen od oczu moich. Takie to moje 20 lat w domu twoim. Służyłem ci 14 lat za dwie córki twoje, a 6 lat za trzodę twoje. A odmieniałeś wynagrodzenie moje po 10-kroć. Gdyby Bóg ojca mojego, Bóg Abrahama i bojaźń Icchaka nie był ze mną, to byś teraz z niczem mnie puścił. Nędzę moje i pracę rąk moich widział Bóg i rozstrzygnął wczoraj. I odpowiedział Laban i rzekł do Jakuba: Córki, córki to moje, a synowie, synowie to moi, a trzoda, trzoda to moja, a wszystko, co widzisz, mojem to. Ale córkom moim cóż uczynię im dzisiaj, albo synom ich, których urodziły? A teraz pójdź, a zawrzemy przymierze, ja i ty, a niechaj będzie to świadectwem między mną a tobą. I wziął Jakub kamień i postawił go jako pomnik. I rzekł Jakub do braci swojej: Nazbierajcie kamieni. I wzięli kamienie i zrobili kopiec i jedli tam na kopcu.
I nazwał go Laban Jegar Sahaduta, a Jakub nazwał go Galed. I rzekł Laban: Kopiec ten świadkiem między mną a tobą dzisiaj. Przeto nazwano imię jego Galed. Micpą zaś, ponieważ mówił: Niechaj wejrzy wiekuisty między mną a tobą, gdy rozstaniem się jeden z drugim. Jeżeli byś dręczył córki moje albo brał żony prócz córek moich, to choć nie ma człowieka między nami, ale patrz, Bóg świadkiem między mną a tobą. I rzekł Laban do Jakuba: Oto kopiec ten i oto pomnik, który postawiłem między mną a tobą. Świadkiem kopiec ten i świadkiem ten pomnik, że ja nie przejdę do ciebie mimo kopca tego, ani ty nie przejdziesz do mnie mimo kopca tego i mimo pomnika tego na złe. Bóg Abrahama i Bóg Nachora niechaj rozsądzą między nami, bogi ojców ich. I przysiągł Jakub na bojaźń ojca swojego Icchaka. I zarżnął Jakub ofiary na górze i zaprosił brać swoje, aby spożyli chleb. I spożyli chleb i przenocowali na górze. I wstał Laban z rana i ucałował synów swoich i córki swoje i pobłogosławił ich i poszedł. I wrócił Laban do miejsca swojego. I Jakub też poszedł drogą swoją i spotkali go aniołowie Boga. I rzekł Jakub, gdy ich spostrzegł: Obóz to Boży. I nazwał imię miejsca tego Machnaim.